W drugiej edycji Dolnośląskiego Konkursu o laur Diamentowego Pióra oczekujemy Was, kochani, mądrzy, zdolni uczniowie Dolnego Śląska. Czekamy na te prace, które budzą wiele radości, że potraficie w sposób niezwykle dojrzały wyrażać swoje myślenie. Temat, który proponujemy, temat pierwszy brzmi: Nie bądź obojętny. To jedenaste przykazanie Mariana Turskiego. A twoje jak brzmi? Każdy z was ma jakiś swój priorytet moralny, coś, co nim kieruje, coś, co jest takie ważne w rzeczywistości, która nas otacza. Napiszcie o tym, podzielcie się swoimi myślami. Czekamy na to, czekamy.